Witajcie, kochani. Jest taki fajny czas, w którym możemy się przygotować na wszystko, co dobre. I tak na początek chciałabym poruszyć problem plotek. Dzisiejsza poranna, króciusieńka medytacja będzie wzmacniała nas, żeby i nie plotkować, i być odpornym na plotki, które z przyjemnością szerzą nasi znajomi na nasz temat. Często nawet ci, którzy nazywają się naszymi przyjaciółmi. Dlaczego to robią? O tym będzie parę słów, ale na pewno nie ze szczęścia, bo plotki, jak już mówiłam w krótkiej rolce wczorajszej, są zawsze o plotkującym, o jego problemach, nie o nas. I w związku z tym możesz się tak spokojnie, z przymrużeniem oka przyglądać plotkującym. I nie denerwuj się, bo wiesz, że złość to jest mszczenie się na własnym zdrowiu za głupotę bądź nieumiejętność życia innych. Odpuśćmy więc sobie, bądźmy radośni. Przebywajmy w polu serca i dawajmy, ile się da dobrego naszym bliźnim i bądźmy wyrozumiali. To nie zawsze jest łatwe, ale my tu nikogo nie oceniamy. Tu każdy jak umie i w jakim tempie chce, pracuje ze swoimi emocjami, do czego serdecznie zapraszam. Za chwilę wprowadzenie, a potem krótka medytacja. I niech nam się darzy. Plotki są formą wyrażania czegoś ważnego o plotkującym. Zawsze, zawsze dotyczą jakiejś frustracji, gniewu lub bólu, jakiejś wewnętrznej potrzeby plotkującego. Uwaga, plotkującego. Wspominałam już o tym w poniedziałkowej rolce i we wstępie. Mówiłam też, że to na ogół nie ma nic wspólnego z nami. Niemniej, kochani, boli jakby miało. Plotki to zdecydowanie zła rzecz, bo nawet jeżeli na początku może się przedmiot lub treść plotki wydawać niewinna, przyjemna, wręcz zabawna, to jednak na ogół kończy się tak samo smutno, bo napełnia nasze serca goryczą i zatruwa nas.
Plotkujący, których się chętnie wysłuchuje, których opowieści dziwnej treści przyjmuje się wręcz z radością, rozbestwiają się coraz bardziej. Pomyśl więc, nim zagłębisz się w dywagację z plotkującym, pomyśl o tym, że skoro on tak do ciebie o kimś, to mocno prawdopodobnym jest, że o tobie do innych. Pomyślałeś o tym? Według Wikipedii plotka to niesprawdzona lub kłamliwa wiadomość, zwykle powodująca utratę dobrego wizerunku osoby, której dotyczy. Powszechnie uważa się, że plotka jest synonimem pogłoski, która jest zdefiniowana jako rozpowszechnianie niepotwierdzonych, niepewnych informacji. Pomimo swej negatywnej reputacji, plotkowanie pełni dla niektórych wiele pożytecznych funkcji. Zaliczamy do nich funkcję wpływu społecznego, funkcję informacyjną oraz funkcję podtrzymywania więzi, a także funkcję rozrywkową. Wiąże się głównie z używaniem plotki do kontrolowania zachowań niezgodnych z normami, które przyjęła sobie jakaś grupa, jakieś społeczeństwo lub z normami obowiązującymi w jakiejś kulturze lub subkulturze. Osoba, która zachowuje się w sposób niezgodny z oczekiwaniami jakiejś grupy czy koterii, jest karana przez otoczenie plotkami jej zachowania. Plotkarze bowiem nie lubią, gdy ktoś rzuca się w oczy, gdy ktoś jest odmienny. Nie lubią też częstego chwalenia kogoś. Muszą to sobie zrekompensować plotką. Czasami robią to bardzo jawnie. Ot tak sobie dla równowagi puszczają w obieg niesprawiedliwe plotki. Niebezpieczne to są zachowania i najczęściej też krzywdzące w treści. Plotka jest swoistą wymianą informacji, która też służy kontroli tych osób, które działają wbrew reguł i przeciwko interesowi grupy, a czasami po prostu starczy, że są oni inni i odstają od reszty. Plotkarze inność znoszą źle, bądź wręcz uważają za występek.
Nakłanianie do plotkarskiej wymiany informacji o pewnych osobach jest również formą poszukiwania i jednocześnie przekazywania referencji. Wypytywanie znajomych o przeszłe związki, partnera czy dzwonienie do firm po nieformalne opinie o zatrudnionym pracowników to też formy plotkowania, które mogą uchronić przed podjęciem błędnych decyzji, to prawda, ale z drugiej strony jest to bardzo duże, niedozwolone, nieetyczne ingerowanie w życie prywatne osób, o które się pyta. Od niedawna w bardziej formalnych układach podciąga się to pod paragraf naruszający RODO. Jako informacja plotka jest dobrem dla złych, bo korzystają z tego narzędzia osoby, które rozpowszechniają ją wśród członków grupy tak, aby podnieść swój własny status. Osoba rozpoczynająca plotkowanie, jak i ta, która wnosi nowe informacje do plotki, mają co prawda szansę na poprawę swojej pozycji w grupie, ale jest to zdecydowanie nieetyczna droga do popularności. Plotkarze jednak często są nieźle postrzegani w pewnych grupach, sprawiają wrażenie, że znają się na normach obowiązujących w pewnych kręgach, dobrze się sprzedają, bo deprecjonując innych często łaskoczą ego słuchacza, na którym im zależy i uważają, że mają moralne prawo oceniać innych. Otóż nikt takiego prawa nie ma. Te osoby je sobie wyłącznie uzurpują. Plotkowanie jest też formą umacniania więzi z kimś przeciwko komuś. Poprzez przypominanie i upewnianie uczestników co do norm, które grupa ustaliła. Zręczny plotkarz manipulator wkręci cię w intrygę, nim się zorientujesz. I to w dodatku w imię dobra wyższego grupy. Jednak potrzeba posiadania wspólnych znajomych bywa czasami tak silna, że na początku z lekkim kacem, ale ulegamy intrygom, szukając dla siebie poklasku, a potem trzeba szukać usprawiedliwień. I tak w imię tych wyznaczników spójności grupowej sprzeniewierzamy się sami sobie i ulegamy tym cwanym plotkarzom. To jednak jest zdecydowanie krzywdzące dla osób, które tej grupie się nie podporządkowują, które są indywidualistami. W taki sposób ulegając, krzywdzisz jednak nie tylko tych, w oplotkowaniu których uczestniczysz, krzywdzisz też siebie, bo przecież świat to twoje lustro.
To, co dajesz, to wraca. I mimo iż plotkowanie jest takim przyciąganiem, raczej przeciąganiem na swoją stronę i wydaje się być czynnością intymną i sekretną, dziejąc się wśród osób, które darzą się zaufaniem, to wyrządzane w ten sposób zło wróci. I co z tego, że inicjator wywiera na tobie wrażenie, że zostałeś wtajemniczony, że możesz się czuć włączony, że stajesz się takim swoim człowiekiem w grupie, że dostałeś się w krąg osób zaufanych wręcz. No co z tego? I tak zaangażowałeś się w coś z gruntu złego. W takim momencie pomyśl, co by było, gdybyś to ty stał po drugiej stronie. Pomyśl, czy nie jesteś narzędziem w czyichś rękach i zastanów się, czy z szacunkiem możesz na siebie spojrzeć w lustrze, tak prosto w oczy, spokojnie. Plotkowanie może też być wykorzystywane jako strategia, najczęściej do rywalizacji i niszczenia reputacji konkurentów. Jest również jednym z przejawów agresji pośredniej, czyli takiej nie wprost, służącej zniszczeniu dobrostanu psychicznego osoby oplotkowywanej oraz jej interpersonalnych wartości. Wynik ten sam. W sumie tak czy siak plotka niszczy. Zatrważające są badania, które wskazują, że około dwie trzecie, dwie trzecie poświęcanego na rozmowy czasu to tematy nie tylko towarzyskie, ale głównie plotki. Era internetu nadała plotce zupełnie nowego wymiaru. W sieci pojawiły się dziesiątki serwisów plotkarskich, o względy których, uwaga, bardzo zabiegają gwiazdy i celebryci. Plotka stała się bowiem narzędziem marketingowym. Celebryci wprowadzają w błąd swoich followersów, puszczają, puszczając w obieg plotki o sobie celowo. Też nieetyczne, ale przynajmniej jeżeli mówią o sobie bądź prowokują plotki na swój temat, nie jest to szkodliwe. Na zakończenie tego wprowadzenia chciałabym tylko powiedzieć, że plotka to nie jest wynalazek naszych czasów. Teraz jest ją tylko zdecydowanie łatwiej rozpowszechniać. Bardzo znana jest opowieść o inicjatorze plotki i Sokratesie, którą pozwolę sobie tu przytoczyć, mimo iż to bardzo znany tekst I na pewno wiele osób ją zna, ale przypomnę. To metoda trzech sit, którą dobrze by było, żebyście się nauczyli stosować, zanim zaczniecie opowieść o kimś. Jeżeli to, co chcecie powiedzieć, przejdzie przez te trzy sita, to mów, mów i powtarzaj do woli. Jeżeli nie, to z szacunku dla samego siebie nie rób tego. A oto dlaczego nie powinniśmy plotkować. W starożytnej Grecji Sokrates miał reputację człowieka wielkiej mądrości. Pewnego dnia ktoś przyszedł do filozofa i powiedział mu: wiesz, co właśnie usłyszałem o twoim przyjacielu? Chwileczkę, odpowiedział Sokrates. Zanim mi powiesz, chciałbym wypróbować trzy sita. Trzy sita? Tak, kontynuował Sokrates. Zanim powiesz cokolwiek o innych, dobrze jest poświęcić trochę czasu na przefiltrowanie tego, co masz na myśli. Ja nazywam to próbą trzech sit. Pierwsze sito to prawda. Sprawdziłeś, czy to, co mi powiesz, jest prawdą? Nie, nie. Właśnie to przed chwilą usłyszałem. Aha, nie wiesz, czy to prawda. To teraz kontynuujemy z drugim sitem. Drugie sito to życzliwość. Czy to, co chcesz mi powiedzieć o moim przyjacielu, jest dobre? O nie, nie, wręcz przeciwnie. Podsumujmy zatem. Chcesz mi więc powiedzieć coś, co jest złe, a nawet nie jesteś pewny, czy to jest prawda. Ale może uda ci się jeszcze zdać test trzeciego sita, czyli użyteczności. Czy to, co chcesz mi opowiedzieć o moim przyjacielu, jest przydatne? Hmm, no, nie zupełnie. Sokrates zakończył więc tymi słowy. To, co chciałeś mi powiedzieć, nie jest ani prawdziwe, ani dobre, ani pożyteczne. Dlaczego więc chciałeś mi to powiedzieć? Odpowiedź pozostawiam wam. Nim coś opowiecie o kimś, przepuśćcie to przez te trzy sita. Zapraszam na ciąg dalszy. Dziękujemy bardzo, że jesteś z nami. Cieszymy się bardzo, że tu zaglądasz. Jeżeli podobają Ci się treści, które tutaj publikujemy, to bardzo proszę, nie krępuj się pokazać nam tego kciukiem w górę.
I zachęcam też do subskrypcji, ponieważ subskrypcja pozwoli Ci na powracanie tutaj na ten kanał i na kliknięcie dzwoneczka, bo wtedy YouTube będzie Ci każdorazowo przypominał o naszej nowej publikacji. Natomiast za komentarze pod naszymi filmami będziemy bardzo wdzięczni, dlatego że to lokuje nas lepiej w tej YouTube'owej przestrzeni, gdzie jest bardzo tłoczno. Proszę Cię też o przeczytanie każdorazowo opisów pod naszymi medytacjami, bo to pozwoli Ci ocenić, czy jest to medytacja dla Ciebie. Znajdziesz też tam na dole różne linki i informacje o nas. Zachęcam też do zaglądania na społeczność, którą znajdziesz też pod filmikiem. Wszystkiego dobrego, a teraz zapraszam na medytację. Medytacja poranna w ruchu. Możesz więc jej się oddać nawet prowadząc samochód, spacerując lub krzątając się po domu. Weź głęboki oddech i prześledź go, dokąd podąża. Pomóż mu dostać się aż za przeponę. A teraz głęboki wydech, którym pozbywasz się wszystkiego, co nie jest ci potrzebne. Biorąc kolejny głęboki wdech, wyprostuj się, przyjmując godną postawę z głową wyprostowaną, stanowiącą naturalne przedłużenie kręgosłupa. I wydech, w którym opuszczają cię lęki i niepewności niegodne twojej postawy. Teraz jeszcze jeden głęboki wdech życzliwości i radości dla siebie i świata. Oraz wydech, który zebrał właśnie z ciebie wszystko, co jest ci zbędne. W dzisiejszej medytacji wspierającej nas na cały dzień sięgniemy po pytania kwantowe, które, jak zapewne wiesz, sugerują naszej podświadomości, że dobro, o które pytamy, właśnie się realizuje. Tak, przyjmuje to nasza podświadomość, a ona, jak wiesz, spełnia nasze życzenia, wysyłając wszystko do, pod, do nadświadomości.
Powtarzaj za mną, bądź uznaj mój głos za swój. Jak to się stało, że z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej? Jak to się stało, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja? Jak to się stało, że jestem kimś wyjątkowym i szczęśliwym? Jak to się stało, że dopisuje mi zdrowie? Jak to się stało, że stronię od plotek i pomówień? Jak to się stało, że omijają mnie wszelkie plotki? Jak to się stało, że nie jestem przedmiotem pomówień i plotek? Jak to się stało, że jestem osobą radosną? Jak to się stało, że wszelkie pomówienia i plotki są mi obce? Jak to się stało, że praktykowanie wdzięczności jest moją codziennością? Jak to się stało, że jestem taki zdrowy? Jak to się stało, że żyję w obfitości dóbr? Jak to się stało, że odnoszę sukcesy? Jak to się stało, że jestem tak lubiany? Jak to się stało, że jestem tak uprzejmy dla mojego otoczenia? Jak to się stało, że staję w prawdzie? Jak to się stało, że jestem tak odważny? Jak to się stało, że jestem tak komunikatywny?
Jak to się stało, że jestem tak kreatywny? Jak to się stało, że mam tak ogromną odporność na stres? Jak to się stało, że jestem tak lubiany? Jak to się stało, że tak wspaniale współpracuję z otoczeniem? Jak to się stało, że do wszystkiego podchodzę z pozytywnym nastawieniem? Jak to się stało, że doskonale radzę sobie z rozwiązywaniem problemów? Jak to się stało, że nauczyłem się akceptować inność? Jak to się stało, że na moje konto wpływają satysfakcjonujące mnie kwoty moich dochodów? Jak to się stało, że z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej? Jak to się stało, że w dzień i w nocy wszystko mi sprzyja? Jak to się stało, że jestem kimś wyjątkowym i szczęśliwym? Jak to się stało, że dopisuje mi doskonałe zdrowie? Jak to się stało, że stronię od plotek i pomówień? Jak to się stało, że omijają mnie wszelkie plotki? Jak to się stało, że jestem poza wszelkimi pomówieniami i plotkami? Jak to się stało, że jestem osobą radosną? Jak to się stało, że praktykowanie wdzięczności jest moją codziennością? Jak to się stało, że jestem taki zdrowy?
Jak to się stało, że żyję w obfitości dóbr? Jak to się stało, że odnoszę sukcesy? Jak to się stało, że jestem tak lubiany? Jak to się stało, że jestem tak uprzejmy dla mojego otoczenia? Jak to się stało, że staję w prawdzie? Jak to się stało, że jestem tak odważny? Jak to się stało, że jestem tak komunikatywny? Jak to się stało, że jestem tak kreatywny? Jak to się stało, że mam tak ogromną odporność na stres? Jak to się stało, że jestem tak lubiany? Jak to się stało, że tak wspaniale współpracuję z otoczeniem? Jak to się stało, że do wszystkiego podchodzę z pozytywnym nastawieniem? Jak to się stało, że doskonale radzę sobie z rozwiązywaniem problemów? Jak to się stało, że nauczyłem się akceptować inność? Jak to się stało, że na moje konto wpływają satysfakcjonujące mnie kwoty moich dochodów? Jak to się stało, że z każdym dniem, w każdej dziedzinie mojego życia powodzi mi się coraz lepiej, lepiej i lepiej? Jak to się stało, że i w dzień, i w nocy wszystko mi sprzyja?
Pytaniami kwantowymi podpowiedziałeś podświadomości i utwierdziłeś ją w tym, że to dobro już jest w realizacji. Uśmiechnij się więc teraz do siebie, do świata i z czułym sercem z poziomu jego koherencji ruszaj w dzień. I niech nam się darzy. Amen.